Osiemnaste, no jakby umów.
Żeby nie przedłużać, czy każdy, czy każdy ma...
Nie no, siedemnaste jest pełnoletnia, no.
Czy każdy, czy
Dobra, dobra.
Ej, możemy uprawiać ten seks w końcu, czy co?
każdy
Ty nie, ty jeszcze nie.
będzie uprawiać za chwilę? Czy będzie...
Ale nie ze wszystkimi.
Czy...
Ale to jest impreza... Yy, wiesz jaka impreza.
Dawaj, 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 dawaj.
Wszyscy, wszyscy z wszystkimi, nie?
Chwilę, chwileczkę, panowie.
Ja cię.
Ania?
Czy, czy każdy ma kielich?
To był jej pomysł.
Czy każdy ma kielich w dłoni?
No.
To był...
Proszę, żeby każdy miał kielich w dłoni.
To jest moja para.
Eee, o,
Trzymaj, stary, kurwa.
O, po kielichu!
nie, nie, pancerne, pancerne.
Wystrzeliło.
Dłoń komuś.
Ja nie mam kieliszka, mój stoi w domu.
Je...
Sto lat to za mało, sto lat to za mało, nie.
Ola, ty nie wolno, tobie nie wolno teraz. My pijemy twoje zdrowie, a ty nie.
Okej.
Dobra, macie.
Okej.
Wszyscy mamy. Wszyscy mamy, ja mam.
Przepraszam. Wino.
Dobra.
Proponuję wznieść toast i symboliczną pieśń e, biesiadną sto lat. Uwaga!
Nie żyje. Sto lat, sto lat, nie żyje.
Dlaczego to jest trzydziestka?
Niech gwiazdka pomyślności nie zagaśnie.
Teraz widzę podobieństwo.
Do dna! Ole! Ola, do dna!
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Do dna!
Oleńka.
Niech żyje nam. A co?
Marze marzenie.
Zdmuchniesz czy nie?
Dobra.
Niech jej gwiazdka pomyślności nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. I jeszcze jeden i jeszcze raz, sto lat, sto lat niech żyje nam.
Ola, dajesz, dajesz!
Sto lat, sto lat, sto lat niech żyje nam.
Ola, ja wiem, że możesz i to dużo.
I jeszcze jeden i jeszcze raz, sto lat, sto lat niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyje nam.
sto lat! Yeah! I do dna!
Za te piętnaście.
Ola do dna, Ola do dna!
Excuse